Witam Was serdecznie. Właśnie dzisiaj strzeliłem piątkę. Także aktywność rodzi pozytywność. Jest dzisiaj bardzo dobry dzień. Świetne rozpoczęcie weekendu. Moi drodzy, przeczytałem wczoraj bardzo fajne zdanie, no bo żeby osiągać jakiś sukces w jakiejkolwiek sferze, to potrzebujemy często mieć odpowiednie środowisko, które nas wspiera, dopinguje, motywuje, a nie ściąga do dołu, zniechęca. I w jaki sposób można jakby określić, czy dana relacja jest jakby właściwa? Wystarczy się zastanowić, czy tą relację z daną osobą poleciłbym swoim dzieciom, poleciłbym swojej mamie, swojej tacie, swojemu tacie, czyli tym osobom, na których mi najbardziej zależy. I to fajnie weryfikuje właśnie, które te relacje są takie bardzo wartościowe, a które niekoniecznie, z którymi, które relacje warto, który kontakt warto trochę zmniejszyć, a w niektórych przypadkach te relacje warto wzmacniać. <clears throat> Bo my często mamy tendencję, że bardziej dbamy o innych niż o siebie. Wiecie, często ludzie mają to do siebie, że dbają bardziej o kota, psa, tam jest super jedzonko, <laughs> lekarstwa, lekarze i tak dalej. A często zapominamy o sobie, żeby zadbać o siebie. No a żeby być osobą taką, wiecie, szczęśliwą, zadowoloną i dawać szczęście innym, potrzebujemy dbać przede wszystkim o siebie. O siebie, o swoje emocje, o swoje ciało, swoją głowę. Także moi drodzy, dzięki wielkie, że byliście dzisiaj, oglądaliście. Napiszcie, napiszcie, co będziecie robić w weekend fajnego, bo ja szukam fajnego pomysłu na spędzenie soboty i niedzieli, także dajcie znać. Heja banana, pozdrawiam.